Hej widzowie! Po Ping z Kung Fu Pandy był tłustym pandą, który nie miał szans na karierę w sztukach kenpo, a zatem kung fu. Mało tego, każdy w Dolinie Pokoju wyśmiałby go, gdyby chciał zacząć trenować coś, co jak może się wydawało jest dostępne tylko dla wybitnych jednostek, więc dzisiaj odpowiem wam, dlaczego nie można się poddawać, analizując Kung Fu Pandę. Przechodzimy do odcinka. Po będąc niemowlakiem został znaleziony w skrzynce z rzodkiewką przez Pinga, właściciela najlepiej prosperującej restauracji w okolicy, więc Ping, kiedy go zobaczył, postanowił go przygarnąć, żeby mieć przy okazji pracownika, kiedy panda dorośnie. I jak wiemy, Po, mając wrodzone genetycznie zamiłowanie do jedzenia, stał się gruby, pracując przy kluskach, które roznosił po lokalu, mając przy okazji marzenia o tym, że jest smoczym wojownikiem, co sprawiło, że Po często był smutny, zdemotywowany i zły na swoje życie. Po będąc często traktowany w sposób pogardliwy, czy taki, w który inni byli w stosunku do niego zdystansowani, nabawił się wielu kompleksów związanych ze swoją wagą, a także tym, że myślał, że w jego życiu nie ma miejsca na zmianę, spełnienie marzeń i wyjście z pozbawiającej sensu życia rutyny. Po był już za stary na kung fu, o czym doskonale wiedział, więc tym bardziej nie dawał sobie szansy na spełnienie marzeń, po prostu nie myśląc o tym i kontynuując pracę w restauracji jako kelner, co jest identyczne do sytuacji i światopoglądu bardzo dużej ilości młodych jak i starych osób w naszym społeczeństwie oraz myślę, że również was, moich widzów, w jakiejś ilości, no ale można to zmienić. Po nie wierzył, że ma jakiekolwiek szanse na odniesienie sukcesu, który by go usatysfakcjonował, postrzegając swoje pochodzenie jako syn Pinga za takie, które definiuje go na resztę życia i nadaje mu jedyny sens, za którym musi podążać, ponieważ taki smutny Po nie dałby rady robić czegoś innego niż tkwić w rutynie przez brak jakichkolwiek innych bodźców, a przecież wiemy, że pochodzenie nie ma znaczenia, widząc choćby Napoleona, który jako syn biednego szlachcica z Korsyki, czyli zadupia, stał się cesarzem i imperatorem, choć jak każdy by pomyślał, nie ma na to szans. Po miał w takim razie w życiu tylko kung fu jako jedyną rzecz dającą mu pozytywne emocje, więc rzecz jasna chciał dowiedzieć się, kto zostanie smoczym wojownikiem w organizowanym przez twórcę kung fu i założyciela Doliny Pokoju Oogwaya wydarzeniu, jednak nawet w tym przeszkodziła mu emocjonalna manipulacja jego ojca Pinga, który mając gdzieś ambicje i pragnienia Po, kazał mu zanosić tam kluski. Ostatecznie Po stracił to, co chciał najbardziej w życiu, a jego ojciec nie zarobił ani grosza, z czego Ping całe życie wmawiał mu, że jedyną drogą są kluski, nie potrafiąc zrozumieć swojego syna, więc Po nie mógł nawet zacząć trenować kung fu na własną rękę, po prostu nie mając wsparcia z żadnej strony, nie chcąc również ranić swojego ojca, który miał zamkniętą głowę na nowe możliwości i to, jak zmienia się świat, przez co prawie zniszczył Po.
Po jednak pod wpływem impulsu chwycił się ostatniej deski ratunku, żeby spełnić marzenie, co w tym przypadku definiował wózek z fajerwerkami, którego użył, żeby dostać się na drugą stronę muru jadeitowego pałacu, co się udało, ponieważ faktycznie dostał się gdzie chciał, akurat w momencie wyboru jednego z adeptów Shifu na smoczego wojownika. Po, budząc się po upadku, zauważył, że najmądrzejsza osoba na świecie, czyli Oogway, wybrał jego, co było absurdalne dla chyba wszystkich w Dolinie Pokoju albo całych Chinach. Niemniej to pokazuje nam, że życie może odmienić się na lepsze nawet w najgorszym jego okresie i to w takim stopniu, że można byłoby nazwać to cudem, ale również na tym przykładzie widzimy, że nie należy brać pod uwagę zdania innych, bo często są to idioci, jak Shifu i cała piątka wojowników. Shifu przegrałby z Tai Lungiem, Yindao, Kajem, Feng Kuang, Shenem czy Kipą, czyli wszystkimi, których pokonał Po, kwestionując przy tym słowa Oogwaya, czyli swojego mistrza i mentora, chcąc w zawiści do Po, żeby mu się nie udało, a przypomnijmy sobie, nikt poza Oogwayem w niego nie wierzył, więc widzimy, że na wiele zawistnych osób trafia się ta jedna dobra, co wygląda tak samo w naszym świecie. Wszyscy ze środowiska marzeń Po chcieli, żeby się poddał z racji na brak wiary, złość czy zazdrość, ale powiedział, że drugiej szansy może nie dostać, próbując więc niezależnie od bólu, zmęczenia czy wyjścia z własnej strefy komfortu, aby spróbować dorównać wizji siebie ze swoich marzeń. Po został więc w sytuacji, w której będąc pozbawionym wsparcia, dyscypliny, determinacji i chęci, musiał polegać tylko na krótkotrwałej motywacji, przy tym kompletnie nie znając się na działaniu kung fu czy najprostszych podstawowych treningach, będąc zmuszonym wytrzymywać pogardę i jednoznaczne chęci innych do pokrzyżowania jego planów i to zupełnie samemu, co jest takie samo w naszych życiach. Mianowicie w naszych życiach często bywa, że kiedy chcemy się rozwijać, spełniać marzenia, czy po prostu poprawić swój status materialny lub wyrażać siebie poprzez hobby, inni ludzie często nam przeszkadzają i usiłują zrobić coś, żeby tylko nam się nie udało, bądź żebyśmy poczuli się źle. Tak Po w takiej sytuacji po prostu robił swoje, co jest prawdopodobnie najlepszą możliwą opcją wobec ataków psychologicznych, czyli słownych. Z drugiej strony już taki Tai Lung można by powiedzieć, że chciał zająć miejsce Po siłą, a nie samymi słowami, więc Po musiał zrobić to samo co on, czyli użyć siły, jednak nie chodzi tutaj o samoobronę, a o to, że Po dostosował się do sytuacji, ponieważ nie chodzi o to, żeby wszystko ignorować i dawać sobie przeszkadzać, bo im dalej w las, tym ważniejsze są starania bez rozproszeń. Każdy z nas musi zrozumieć to samo co Po, czyli że nieważne czego oczekują od nas inni, jeżeli nie czujemy się z tym dobrze, a zamiast tego powinniśmy robić to, co daje nam szczęście i pozwala spełniać ambicje, nawet jeżeli miałoby to sprawić, że inni się od nas odwrócą, z racji, że to by znaczyło, że nigdy z nami nie byli, a i tak znajdziemy nowe towarzystwo, przy którym będziemy pewni, że podjęliśmy właściwą decyzję.
Nie powinniśmy też podejmować nieracjonalnych decyzji, bo jak wiemy, Po miał trenować w jadeitowym pałacu, a zatem jeżeli tam nie spełniłby marzeń, to nigdzie by nie spełnił, ponieważ to różnica pokroju nauki boksu od Mike'a Tysona czy Muhammada Aliego, albo zawodnika Fame M M A pokroju Najmana, dzięki czemu Po podjął racjonalne ryzyko i jeżeli tam by mu nie wyszło, to i tak czułby się dobrze, że spróbował. Po zaczął więc trenować dniami i nocami, co w naszym przypadku może obejmować byle co, na czym nam zależy, na przykład naukę, żeby zostać lekarzem, bądź ciągłą pracę, żeby rozwinąć swój biznes. I oczywiście Po na początku również chciał się poddać z uwagi na dyskomfort, zmiany i brak umiejętności, ale im więcej tego robił, tym było mu lżej i stawał się coraz bardziej zdyscyplinowany, ponieważ jak musimy pamiętać, dyscyplina to różnica pomiędzy tym, czego chcemy teraz, a tym, czego chcemy w przyszłości. Po doszedł do wniosku, że na początku nie może być łatwo, ponieważ gdyby tak było, nie miałby z tego przyjemności, czy też nie widziałby sensu w swoim marzeniu, rozumiejąc, że najważniejsza jest dyscyplina, która niezależnie od wszystkiego popycha go dalej do działania, nie pozwalając mu odpuścić. Przy czym samą dyscyplinę nabywa się poprzez brak poddawania i nieustanne dążenie do celu. I co ważniejsze, gdyby wszystko szło łatwo i nagle napotkalibyśmy ścianę, wtedy nie dalibyśmy rady jej przeskoczyć. Dyscyplina zapewniła Po wymaganą siłę i to, że miał chęci do ulepszenia poznanych technik, dalszego samorozwoju, a także chęć do przewyższenia swoich mentorów, którzy gdyby się poddali, to nic by nie powstało, ale jak widać stali się wielcy właśnie przez konsekwencje i wizję zwycięstwa, a Po dodatkowo zyskując uznanie i umiejętności, doszedł do wszystkiego własnymi staraniami, co wynagrodziło mu cały trud. Oprócz tego odpowiedź jest tak naprawdę banalnie prosta, ponieważ poddając się nigdy nic nie osiągniemy, a właśnie tak powstała cała nasza cywilizacja i każde jedno osiągnięcie, ponieważ gdyby taki Oogway poddał się i nie stworzył kung fu, wtedy nie byłoby marzeń Po i kolejnych nowości, które osiągnąć będą chciały następne pokolenia, z których świat popchną do przodu tylko ci, którzy się nie poddadzą. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film oraz jaką analizę jeszcze byście chcieli, jak i wpadajcie na kanał do Animko oraz zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby kanał się rozwijał. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!